Witam w pierwszym odcinku Magnetopefronu. Postanowiłem nagrywać materiał bez wizji, mniej stresu, mniej montowania, nie muszę iść do kosmetyczki, zaczesywać włosów, brody. Elegancko się ubierać, daje mi taki pewien komfort psychiczny. Dziękuję mojemu synowi Szymonowi za to, że podsunął mi nazwę tego cyklu. Będą pojawiać się odcinki Magnetofronu jeden, nie wiem, czy będą je jakoś tytułował. Będę się z nim dzielił. Będę starał się dzielić takimi dobrymi przykładami, które mi przesyłacie, to co mówicie w e-mailach, w rozmowach telefonicznych, aby inni też się mogli uczyć i zdobywać doświadczenie. Będę oczywiście ukrywał tożsamość tych osób, będę mówił bardzo ogólnie, ale tak, żeby nie stracić sensu. Utworzę playlistę. Strasznie mi się podoba ten pomysł, bo będę mógł nagrywać spontanicznie. Coś się pojawia, biorę mikrofon, nagrywam i wrzucam od razu na YouTube, bez rozdziałów. Dobrze, to zaczynamy. Słuchajcie, napisał do mnie e-maila mężczyzna z małej miejscowości gdzieś w Polsce. Niesamowicie ma dobre C V, jest inżynierem, po pięcio, skończył pięcioletnie studia. Budowa i eksploatacja maszyn. Bardzo doświadczony. I co mi napisał? Będę czytał tylko fragmenty i będę je komentował. Na wstępie chciałbym bardzo panu podziękować za pański kanał na YouTube, dzięki któremu dowiedziałem się o poczwórnym odpisie na pfron i o nowych możliwościach, jakie się przede mną otworzyły. Ta osoba ma stopień znaczny wadę wzroku, która mu się pogłębia. Stopień znaczny, czyli poczwórny odpis na pfron. Dalej mi pisze, że... A, powiem wam szczerze, bardzo lubię rozmawiać z inżynierami, bo to są bardzo konkretni ludzie. Mówią na temat konkretnie, wprost. Ja też mam taki umysł pragmatyczny. I dalej mi pisze, że wiem, że preferuje pan kontakt telefoniczny, panie Marcinie. Czy możemy porozmawiać? Od razu pisze, że może do mnie oddzwonić. No i sobie tak rozmawiam. I będę tak, słuchajcie, mieszał to, co rozmawialiśmy i to, co on napisał w e-mailu. W e-mailu mi napisał, że ponad od szesnastu lat jest czynny zawodowo, projektuje wyroby dwa D i i trzy D, czyli dwuwymiarowy i trzy D, trzywymiarowy z użyciem komputera, sporządza dokumentację technologiczną oraz nadzoruje proces wytwarzania i montażu zaprojektowanych wyrobów. I mówi, mówi mi, że musi yy, zrezygnować z pracy stacjonarnej, ponieważ pogarsza mu się wzrok, on jest na hali, a to są różne zagrożenia i w pewnym momencie może coś mu się stać. I chce się, i chce pracować yy, zdalnie. Jego partnerka życiowa jeszcze mu suszy głowę: człowieku, idź tutaj, bo nie wyrobisz. Ale wiecie, w małych miejscowościach jest mało pracodawców, jest mało możliwości yy, pracy zdalnej. Ale co on zrobił? Słuchajcie, powiedział mi podczas rozmowy telefonicznej, że dzięki temu, że dowiedział się o wielokrotnym odpisie na pracę, załatwił sobie pracę w firmie, gdzie jest, pracuje sto dwadzieścia osób na etatach. Czyli taka firma musi zatrudnić ile? Ponad sześć osób, żeby wyzerować wpłaty na pefron, a on z poczwórnym odpisem na pefron robi za cztery. Tam dostanie najniższą płacę minimalną, będzie chyba robił w dziale H R. Miał takie szczęście, że tą firmę prowadzi ktoś z bliskiej rodziny. Już nie pamiętam kto, ale załatwił sobie. No i co teraz? No będzie trzy cztery godziny dziennie robił. Tam w obecnej pracy stacjonarnej już zarabia dobrze. No i chciałby pracować jeszcze gdzieś na trzy cztery godziny dziennie również zdalnie. I co mi napisał? Po obejrzeniu pańskich materiałów, przeanalizowaniu przepisów i przekopaniu internetu, w poszukiwaniu porad narodził się w mojej głowie pewien plan. Otóż zamiast codziennie męczyć się oczy po osiem godzin dziennie lub czasami nawet więcej i narażać swoje zdrowie na hali produkcyjnej, zdrowiej i bezpieczniej dla mnie będzie znaleźć dwa etaty pracy zdalnej, przekuwając moją niepełnosprawność w atut, a więc wykorzystując moje schorzenie szczególne i poczwórny odpis na pefron. Yy, yy, żeby mógł się zwolnić z obecnej pracy, potrzebuję znaleźć drugą, podobną pracę zdalną, najlepiej przy komputerze, jakieś proste czynności i niespecjalnie obciążające oczy. Potem maksymalnie dwie cztery godziny dziennie. Tutaj dalej pisze, że nie wchodzi w rachubę jako telemarketer.
Wiecie, to trzeba mieć predyspozycję do pracy na słuchawce, ja się wcale mu nie dziwię. I dalej piszę, bardzo mi zależy, żeby nie odebrał pan mojego maila jako prośbę jakiegoś cwaniaka nieroba, który to chciałby najlepiej nic nie robić i zarabiać krocie. Moim zamiarem jest zadbanie w końcu o swoje zdrowie i raczej nie miałoby dla mnie większego sensu zamienianie obecnej pracy na inną, równie obciążającą i najprawdopodobniej mniej płatną. Bo w obecnej pracy co prawda kokosów nie ma, ale jednak jakiegoś statusu już się dorobiłem. Yy. I słuchajcie, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Ja zawsze namawiam yy, ludzi, żeby poszli do pracy na dwa etaty. Yy, Dwóch na przykład pracodawców skorzysta z poczwórnego odpisu na pefron. Nawet niech on tam zarobi płacę minimalną, bo ja rozmawiałem, ile chce pan zarobić, pracując dwie cztery godziny. trzy tysiące sześćset, trzy tysiące pięćset, satysfakcjonuje mnie. Pamiętajcie, że od nowego roku płaca minimalna od stycznia będzie wynosić cztery trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt brutto, od lipca trzy tysiące sześćset złotych. I słuchajcie, to jest magnetofron taki pozytywny. Słuchajcie, bo tak, człowiek sobie znalazł pracę dzięki tym, tym moim materiałem edukacyjnym, będzie w domu i mam nadzieję, że znajdę mu pracę albo ktoś go zatrudni jako pracownika zdalnego również na drugim etacie. Jest to łakomy kąsek, ponieważ wzrok to jest, ktoś może skorzystać z maksymalnego dofinansowania do pefron, to będzie trzy tysiące sto pięćdziesiąt, albo z poczwórnego odpisu na pefron, jakiś płatnik kart na pefron, co teraz wynosi dziesięć tysięcy złotych. Słuchajcie, komentujcie, subskrybujcie, przesyłajcie też swoje historie, będę się dzielił. Powiedzcie, czy taka forma Wam odpowiada. I do usłyszenia, do następnego razu. Radom serdecznie pozdrawiam. A, jeszcze jedno zapomniałem Wam powiedzieć. Ten człowiek miał takie szczęście, że miał, jego pracodawca to jakaś bliska rodzina i dlatego przygotowuję, już sobie rozpisuję na karteczce yy, drugi odcinek z triady, o której mówiłem, kiedy przysługuje na Was pojedynczy, kiedy potrójny i poczwórny odpis na pefron, bo mieć świadomość, że macie potrójny czy poczwórny yy, odpis na pefron, to wielokrotnie to jest karta przetargowa, że w ogóle Was ktoś yy, zatrudni. Yy, I już niedługo powinien się pojawić ten odcinek, pojedynczy, kiedy macie pojedynczy, kiedy podwój, potrójny, kiedy poczwórny odpis na pfron. A trzecim odcinkiem będzie, jak samodzielnie znaleźć sobie pracodawcę. To będzie taki przewodnik dla osób, które mają potrójny, poczwórny odpis na pfron. Bo jeżeli oni nie będą mogli znaleźć pracy, to ci z pojedynczym odpisem na pfron nie znajdą, bo przy potrójnym, poczwórnym odpisie na pfron przedsiębiorcy mają motywację finansową, żeby nas zatrudniać. No mają pracowników gratis. No, co jeszcze może ich przekonać, żeby nas zatrudnili? Oczywiście dobry fachowiec, korzyści finansowe, pracownik za darmo. Żegnam.